Już w starożytności wielcy filozofowie uważali wodę za byt godny uwagi. Niektórzy uznali ją za jeden z wielkich żywiołów. My, realizując projekt Niezwykłe przygody z kropelką wody, postaramy się w sposób współczesny zgłębić tajemnicę wody.
Dbając o gruntowe wody, nie zabraknie ci przyrody. Zawsze dbaj o przyrodę, oszczędzaj więc wodę, bo czystej wody kropelki to skarb bardzo wielki.
Mała chmurka zapłakała, kropelkami świat zalała, zasiliła rzeki w wodę, ożywiła nam przyrodę.
Dzięki wodzie wszystko żyje, każdy ją na świecie pije. Mały kwiatek, wielkie drzewo, które rośnie aż pod niebo.